Jesteśmy w Warszawie. O 18:00 odbędzie się proukraińska demonstracja pod ambasadą Stanów Zjednoczonych. Na razie widać, że ludzie się zaczynają zbierać. Mam nadzieję, że będzie nas tutaj dużo więcej. Także na razie wrzucam Wam tylko zajawkę tego, co tutaj się będzie działo. I do zobaczenia o 18:00. Jesteśmy pod ambasadą Stanów Zjednoczonych.
Dziś jesteśmy pod ambasadą. Przekazuję głos Natalii.
Chcesz być stojakiem do telefonu?
Dobry wieczór, szanowni państwo.
Nie. To później.
Bardzo dziękuję, że tak licznie tutaj dzisiaj się zbieramy i za to, że jesteście dzisiaj tutaj z nami, bo nie byliśmy pewni, czy się uda tak szybko się zebrać, ale cieszę się, że jest nas tak dużo.
Na razie zrobię... Dobra. Mi się też będzie trzęsło, bo ja jedną ręką robię transmisję, a drugą zdjęcia.
Tak jak Jacek już powiedział, jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby wypowiedzieć, wydawałoby się, bardzo jasne dla nas wszystkich słowa, ale niestety musimy te słowa jeszcze raz powtórzyć. Musimy i chcemy jeszcze raz bardzo głośno powtórzyć, że Rosja jest państwem terrorystycznym. Musimy i chcemy jeszcze raz bardzo głośno powtórzyć, że Putin jest zbrodniarzem wojennym.
A ja mogę? Tak.
Chcemy też powtórzyć, że niezależnie od tego, kto jest lub byłby prezydentem Ukrainy, wojna rosyjsko-ukraińska i tak by się zaczęła. Bo to nie Ukraina tę wojnę rozpoczęła, tylko zbrodniarz wojenny Putin i tylko państwo terrorystyczne Rosja. I dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby na to zwrócić uwagę i żeby nie pozwolić nikomu na świecie, tym prezydentom niektórych państw, rozmywać granice pomiędzy ofiarą tej wojny, a agresorem i sprawcą tej wojny.
Wojna w Ukrainie zaczęła się w 2014 roku od tego, że agresor, Rosja, napadła niepodległe państwo. Od 11 lat zorganizowaliśmy setki różnego rodzaju manifestacji popierających Ukrainę. Od 11 lat, jak przychodziliśmy pod tą ambasadą, zawsze dziękowaliśmy. Dziękowaliśmy Stanom Zjednoczonym, dziękowaliśmy Amerykanom za to, że tak dzielnie wspierają Ukrainę. Za to, że robią wszystko, żeby Ukraina w tej wojnie zwyciężyła. Bo chyba dla nikogo nie jest tajemnicą, że to nie jest wojna tylko dwóch państw. To nie jest wojna Ukrainy i Rosji. To jest wojna
Jesteśmy pod ambasadą Stanów Zjednoczonych. W tej chwili przemawia Natalia Panczenko
świata demokratycznego i totalitaryzmu. I Stanom Zjednoczonym jak najbardziej powinno zależeć i zawsze zależało na tym, żeby zwyciężyła demokracja.
z Euromajdanu.
Mamy nadzieję, że nadal tak jest. I dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy. I po raz pierwszy od tych 11 lat jesteśmy zmuszeni organizować tutaj nie tylko akcję podziękowania, ale organizować też protest. Bo się nie zgadzamy. Bo się nie zgadzamy na to, że Ukraina mogłaby zrobić tak, żeby ta wojna się nie zaczęła. Nie! Tylko Rosja i tylko Putin są odpowiedzialni za to, że rozpoczęła się wojna. Tylko Rosja i tylko Putin mogą zrobić tak, żeby ta wojna jak najszybciej się zaczęła. I po to tutaj jesteśmy, żeby to głośno wybrzmiało. Jesteśmy tutaj po to, żeby podkreślić, Ukraina na nikogo nie napadała. Ukraina jest w tej wojnie tylko i wyłącznie ofiarą, katem, sprawcą, mordercą, agresorem, terrorystem w tej wojnie jest Rosja i osobiście Władimir Putin, prezydent terrorystycznej Rosji. Dlatego bardzo nam zależy na tym, żebyśmy Państwo to jeszcze raz tutaj pod ambasadą Stanów Zjednoczonych głośno wypowiedzieli. Jesteśmy tutaj także po to, żeby przypomnieć, że wsparcie Ukrainy przez jej partnerów, ale także gwarantów bezpieczeństwa, którzy w 1994 roku w Budapeszcie podpisali memorandum i gwarantowali
Tak jak powiedziałam, jesteśmy pod ambasadą Stanów Zjednoczonych. Postaram się jeszcze do Was wrócić z transmisją. A jeżeli jesteście w Warszawie, zapraszamy.
Cały świat nas usłyszał, ponieważ to, co przeżyliśmy kilka dni temu, było nie do opisania. Rzeczywiście prawdę napisał były prezydent Ukrainy Petro Poroszenko, który powiedział, że co najmniej połowa kraju po tym spotkaniu nie spała, bo była naprawdę przerażona i była w szoku głębokim. Szanowny panie prezydencie, Nie jest prawdą, że prezydent Ukrainy jest dyktatorem. Nie jest to prawda. My, Ukraińcy, możemy mieć dużo pytań do naszego prezydenta, zastrzeżeń, ale to jest prezydent, który został wybrany w sposób demokratyczny, na którego głosowała większość narodu ukraińskiego, większość społeczeństwa i prezydent, który do tej pory ma poparcie większości obywateli Ukrainy. Czy są osoby, które go nie wspierają? Oczywiście. Właśnie dlatego, że jesteśmy krajem demokratycznym, są osoby, które wspierają i są osoby, które nie popierają. Ale bez dwóch zdań. I w tym pytaniu, w tej kwestii jest jedna spójna pozycja i narodu, większości Ukraińców, i partii rządzącej, i nawet opozycji ukraińskiej, która mówi o tym, że teraz przeprowadzenie wyborów podczas wojny pełnowymiarowej nie jest możliwe, kiedy jest duża część kraju okupowana, kiedy mnóstwo osób nie może przyjść na wybory, kiedy nie można zrobić normalnej kampanii wyborczej, nie możemy w Ukrainie przeprowadzać wybory prezydenckie. I jest nam przykro, że zawsze Stany Zjednoczone dla milionów osób na całym świecie, w tym Ukraińców, jako państwo, które jest przykładem demokracji, wolności słowa, idzie tą drogą, kiedy sugeruje albo mówi wprost przez różne osoby, które rządzą Stanami Zjednoczonymi, że chcieliby zmienić prezydenta. Prezydenta Ukrainy może zmienić tylko i wyłącznie naród ukraiński. Kropka. Druga kwestia. Kwestia, że jest to gra i nie mamy dobrych kart. Szanowny panie prezydencie, to nie jest dla nas gra. 7 z 10 Ukraińców stracili już kogoś na tej wojnie. 7 z 10 stracili ojca, syna, matkę, siostrę, najlepszego przyjaciela, żonę, męża, dziecko. 7 z 10 Ukraińców. To nie jest gra! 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 Drodzy, to jest nasze życie i życie naszych najbliższych, którzy codziennie, co godziny, co minuty ryzykują własnym życiem. Codziennie nie tylko słyszą alarmy bombowe, Ale też tracą życia, płacą za tę wojnę najdroższym, co mamy, życiem ludzi. I bardzo ważna kwestia. To nie my tworzymy sytuację, w której może zacząć się trzecia wojna światowa. To nie Ukraińcy stworzyli sytuację, w której coś takiego może się zacząć. Nie może pan prezydent powiedzieć, że Putin jest dyktatorem, ale z łatwością post o takiej treści pojawia się na mediach społecznościowych pana prezydenta. Dyktator jest jeden. I ten człowiek, chociaż z trudem nazywamy go człowiekiem, raczej potworą, istotą, nie człowiekiem. To on pcha ten świat do trzeciej wojny światowej. I jeżeli się nie ogarniemy, jeżeli nie będziemy wspólni, jeżeli nie będziemy się łączyli i walczyli z tym złem, on to zrobi. Bo jeżeli nie będziemy razem, on nas po prostu wszystkich wysadzi w powietrze. I dlatego prosimy, błagamy, wzywamy, zachęcamy, apelujemy o jedność. Apelujemy o to, żebyśmy byli razem, bo tylko razem potrafimy zwyciężyć w tej walce. Tylko razem jesteśmy w stanie zwalczyć tego wroga, którym obecnie jest Federacja Rosyjska. Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine!
Drodzy, i ostatnia kwestia. To nieprawda, że prezydent Zełenski nie dziękował. To nieprawda, że Ukraińcy są niewdzięczni. To nieprawda, że nie dziękujemy, bo nawet my, robiąc mnóstwo wydarzeń, akcji solidarności, akcji protestacyjnych, akcji wsparcia Ukrainy, przechodząc tą ulicą dziesiątki razy w ciągu ostatnich lat, głośno krzyczeliśmy, stojąc w tym właśnie miejscu, dziękujemy Ameryce, dziękujemy Stanom, dziękujemy narodowi amerykańskiemu, dziękujemy prezydentowi, kongresowi. I możemy to krzyczeć 148 razy, powtarzać dziennie, że jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni. Usłyszcie nasze głosy. Sława Ukrainie!
Niech żyje Polska! Drodzy, i tak się stało, że dzisiaj przez Warszawę jechała wybitna aktorka ukraińska legendarna, która się nazywa Ryma Ziupina, która nie mogła nie przyjść na naszą akcję Solidarności z Ukrainą. Rymo, zapraszamy Cię.
Слава Україні!
Героям sława!
Україна! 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 Я дійсно лише кілька годин зараз в Варшаві. Я лечу на зйомки в Тбілісі. І могло б стати запитання, чому б мені не летіти з Києва? Тому що 2 години і літаком раніше з Борисполя я могла опинитися в будь-якій європейській столиці.
Sporo ludzi. Sporo jak na spontaniczny protest.
Але 3 роки у нас вже не літають літаки. Це страшна абсолютно була доба. З вечора 27 лютого.
Dzięki, że oglądaliście.
Większość z Was widziała ten list, który Lech Wałęsa wraz z innymi intelektualistami i działaczami z Polski napisali i przekazali do prezydenta Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj tutaj razem z nami jest Krzysztof Siemieński, który jest współautorem tego listu i który jest tutaj specjalnie po to, aby ten list do pana prezydenta Donalda Trumpa odczytać. Zapraszam, panie Krzysztofie.
Szanowny panie prezydencie, relacje z pańskiej rozmowy z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim oglądaliśmy z przerażeniem i niesmakiem. Pańskie oczekiwania co do okazywania szacunku i wdzięczności za pomoc materialną udzieloną przez Stany Zjednoczone walczącej z Rosją Ukrainie uważamy za obraźliwe. Wdzięczność należy się bohaterskim żołnierzom ukraińskim, którzy przelewają krew w obronie wartości wolnego świata. To oni od ponad 11 lat giną na froncie w imię tych wartości i niepodległości swojej ojczyzny zaatakowanej przez putinowską Rosję. Nie rozumiemy, jak przywódca państwa, które jest symbolem wolnego świata, może tego nie widzieć. Nasze przerażenie wywołało także to, że atmosfera w gabinecie owalnym podczas tej rozmowy przypominała nam tę, którą dobrze pamiętamy z przesłuchań przez Służbę Bezpieczeństwa i z sal rozpraw w komunistycznych sądach. Prokuratorzy, sędziowie na zlecenie wszechwładnej komunistycznej policji politycznej też nam tłumaczyli, że to oni mają w ręku wszystkie karty, a my żadnych. Domagali się od nas zaprzestania działalności, argumentując, że z naszego powodu cierpią tysiące niewinnych ludzi. Pozbawili nas wolności i praw obywatelskich, ponieważ nie godziliśmy się na współpracę z władzą i nie okazywaliśmy jej wdzięczności. Jesteśmy zszokowani, bo podobnie pan potraktował prezydenta Wołodymyra Zełenskiego.
Historia XX wieku pokazuje, że za każdym razem, gdy Stany Zjednoczone chciały zachować dystans wobec demokratycznych wartości i swoich europejskich sojuszników, kończyło się to zagrożeniem dla nich samych. Zrozumiał to prezydent Woodrow Wilson, który zdecydował o przystąpieniu Stanów Zjednoczonych do I wojny światowej w 1917 roku. Rozumiał to prezydent Franklin Delano Roosevelt, decydując po ataku na Pearl Harbor w grudniu 1941 roku, że wojna w obronie Ameryki toczyć się będzie nie tylko na Pacyfiku, ale także w Europie, w sojuszu z zaatakowanymi przez III Rzeszę państwami. Pamiętamy, że bez prezydenta Ronalda Reagana i amerykańskiego zaangażowania finansowego nie udałoby się nam doprowadzić do rozpadu Imperium Związku Radzieckiego. Prezydent Reagan miał świadomość, że w sowieckiej Rosji i krajach przez nią podbitych cierpią miliony zniewolonych ludzi, w tym tysiące więźniów politycznych, którzy za swoje poświęcenie w obronie demokratycznych wartości płacili utratą wolności. Jego wielkość polegała m.in. na tym, że bez wahania nazwał Związek Radziecki mianem Imperium Zła i wydał mu zdecydowaną walkę. Zwyciężyliśmy, a pomnik prezydenta Ronalda Reagana stoi dziś w Warszawie vis-a-vis ambasady USA. Panie prezydencie, pomoc materialna, wojskowa i finansowa nie może być ekwiwalentem za krew przelaną w imię niepodległości i wolność Ukrainy, Europy, a także całego wolnego świata. Życie ludzkie jest bezcenne, nie da się zmierzyć jego wartości pieniędzmi. Wdzięczność należy się tym, którzy ponoszą ofiarę krwi i wolności. Dla nas, ludzi Solidarności, byłych więźniów politycznych komunistycznego reżimu służącemu sowieckiej Rosji, jest to oczywiste. Apelujemy o wywiązanie się Stanów Zjednoczonych z gwarancji, jakich udzieliły wraz z Wielką Brytanią w memorandum budapeszteńskim w 1994 roku, w którym napisano wprost zobowiązanie do obrony nienaruszalności granic Ukrainy w zamian za oddanie przez nią swoich zasobów broni nuklearnej. Te gwarancje są bezwarunkowe, nie ma tam ani słowa o traktowaniu takiej pomocy jako wymiany gospodarczej. Teraz podczytam podpisy, niestety jest ich dużo. Niestety dla mnie. Lech Wałęsa, były więzień polityczny, przywódca Solidarności, prezydent III Rzeczpospolitej. Bronisław Komorowski, były więzień polityczny, prezydent III Rzeczpospolitej. Marek Beylin, były więzień polityczny, redaktor wydawnictw niezależnych. Seweryn Blumsztajn, były więzień polityczny, członek Komitetu Obrony Robotników. Teresa Bogucka, były więzień polityczny, działaczka opozycji demokratycznej.